Pierdolę. A potem by było, po chuj to oznaczasz, usuń to, spam robisz.
Ty, stary, ty masz jakiś zawór, tu masz jakiś zawór zjebany, co nie? Masz jakiś zawór, ciebie odcina w pewnym momencie, kurwa.
Kurwa. Naczelny, kurwa, gość od pierdolenia, gdy popełniasz najwięcej błędów, kurwa. Ale pierwszy do pierdolenia, nie? Że ty taki odważny, żeby pierdolić jesteś, to mnie zaskakuje. Tak, kurwa, do każdego się przyjebiesz, do każdego.
Gdzie, kurwa, do każdego się przyjebie?
Zawsze morda, kurwa, musi być nawet po każdym meczu, kurwa. No ja pierdolę.
Stary, ale... Ej, ale wiesz, co nas różni? I tym jestem,
Godzina
Że jesteś głupszy,
kurwa, od siebie lepszy. Wiesz...
20:30, zaczynamy.
morda, kurwa.
Nie, wiesz, co nas kurwa różni? Że ja mówię od siebie, a ty napierdalasz i powtarzasz, kurwa, stary, jeszcze po Faberze, kurwa, bo stary, bo sam nic, kurwa, nie wymyślisz, co nie?
Dobra, wyciszyłem idiotę, ja pierdolę się.
Jesteś, kurwa, jebanym adwokatem, a kurwa adwokatów, kurwa, się tępi, co nie?
Kurwa, człowiek darcie mordy. Jakieś leki na uspokojenie się bierze wtedy.
Ja? Leki na uspokojenie. Kurwa, stary, jak miał cię pod ręką, to jest moje lekarstwo na uspokojenie, stary, mówię ci. To jest mistrzostwo, kurwa, świata. Jak ja, kurwa, się odreaguję, to ja później, kurwa, chodzę potulny jak baranek, kurwa, słowo honoru. Nic, tylko wziąć za rękę, kurwa, jak dziecko, za rączkę i do baru, kurwa. I jazda. <clears throat> Ty, Michta, w ogóle wyślij mi swój adres, bo ja z Denko, kurwa, jadę do Polski. Teraz w kwietniu.